Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o klejach termotopliwych, które są naprawdę niezwykłym rodzajem kleju. Kleje termotopliwe to substancje stałe, które topi się w temperaturze około 140 stopni Celsjusza. W tej postaci są płynne i bardzo lepkie, a po ostygnięciu szybko twardnieją, tworząc solidne połaczenie. Skąd ta magia? Kleje termotopliwe składają się z polimerów, takich jak polietylen, polipropylen czy EVA, które są zmieszane z różnymi dodatkami, takimi jak plastyfikatory, stabilizatory i wypełniacze. To właśnie dzięki tym dodatkom kleje termotopliwe mają swoje unikalne właściwości. A jakie są te właściwości? No kas, kleje termotopliwe mają wiele zalet. Po pierwsze, są bardzo łatwe w użyciu. Wystarczy podgrzać klej w pistolecie do kleju i nałożyć go na powierzchnię, która chcemy połaczyć. Po drugie, kleje termotopliwe są szybkosznace, co oznacza, że nie trzeba długo czekać, a połaczenie będzie trwałe. Po trzecie, kleje termotopliwe są odporne na wilgoć i temperaturę, co czyni je idealnymi do zastosowań zewnętrznych. Ale jak każdy produkt, kleje termotopliwe mają też swoje wady. Po pierwsze, nie są tak mocne jak inne rodzaje klejów, na przykład kleje epoksydowe. Po drugie, kleje termotopliwe mogą być trudne do usunięcia, zwłaszcza z powierzchni porowatych. Po trzecie, kleje termotopliwe nie są odporne na rozpuszczalniki, co oznacza, że mogą się rozpuścić w kontakcie z niektórymi substancjami chemicznymi. Mimo tych wad, kleje termotopliwe są bardzo popularne i znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach. Są wykorzystywane w przemyśle, w budownictwie, a także w domu. W domu kleje termotopliwe są używane do naprawiania mebli, klejenia papieru, kartonu, tkanin, skory, a nawet do tworzenia dekoracji. Istnieje wiele rodzajów klejów termotopliwych, które różnią się między sobą właściwościami. Na przykład, niektóre kleje termotopliwe są bardziej elastyczne, podczas gdy inne są bardziej odporne na temperaturę. Istnieją również kleje termotopliwe, które są specjalnie zaprojektowane do konkretnych zastosowań, na przykład do klejenia drewna, metalu czy plastiku. Wybierając klej termotopliwy, należy zwrócić uwagę na jego właściwości i zastosowanie. Należy również pamiętać, że kleje termotopliwe mogą być niebezpieczne, jeśli nie są używane prawidłowo. Zawsze należy przestrzegać instrukcji producenta i stosować klej termotopliwy w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie komentarz poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o klejach termotopliwych, które są naprawdę fascynującym rodzajem kleju. Kleje termotopliwe to kleje, które topi się pod wpływem ciepła i po ostygnięciu tworzą trwałe połaczenie.
Są one dostępne w różnych rodzajach, a każdy z nich ma swoje unikalne właściwości. Zaczynając od klejów z EVA, które są najpopularniejszym rodzajem kleju termotopliwego. Kleje z EVA są elastyczne, odporne na wilgoć i mają dobra przyczepność do różnych materiałów, takich jak papier, karton, drewno, plastik i tkanina. Są one często stosowane w projektach rzemieślniczych, w pracach remontowych i w przemyśle opakowaniowym. Następnie mamy kleje z poliolefina, które są znane ze swojej odporności na wysokie temperatury i chemikalia. Kleje z poliolefina SA często stosowane w zastosowaniach przemysłowych, takich jak klejenie tworzyw sztucznych, metali i ceramiki. Kolejny rodzaj kleju termotopliwego to kleje z poliamidem. Kleje z poliamidem SA bardzo wytrzymałe i odporne na ścieranie. Są one często stosowane w zastosowaniach wymagających wysokiej wytrzymałości, takich jak klejenie metalu, drewna i skory. Kolejnym rodzajem kleju termotopliwego SA kleje z poliuretanem. Kleje z poliuretanem SA elastyczne, odporne na wilgoć i mają dobra przyczepność do różnych materiałów. Są one często stosowane w zastosowaniach wymagających elastyczności, takich jak klejenie gumy, pianki i tkaniny. Na koniec mamy kleje z guma. Kleje z guma SA elastyczne, odporne na wilgoć i mają dobra przyczepność do różnych materiałów. Są one często stosowane w zastosowaniach wymagających elastyczności, takich jak klejenie gumy, pianki i tkaniny. To tylko kilka przykładów różnych rodzajów klejów termotopliwych. Pamiętaj, że wybór odpowiedniego kleju zależy od konkretnego zastosowania.